Trzeciego października arcybiskup Mieczysław Mokrzycki, metropolita lwowski, poświęcił ambulans dla Instytutu Mikrobiologii i Centrum Toksykologii imienia Henryka Mosinga we Lwowie. Ambulans został ufundowany przez Regionalną Stację Pogotowia Ratunkowego w Rzeszowie za pośrednictwem Fundacji Droga do Boga księdza Łukasza Leśniaka. Ksiądz osobiście przywiózł samochód do Lwowa i przekazał go wraz z dostawą środków dezynfekcyjnych Instytutowi Epidemiologii i Higieny Lwowskiego Narodowego Uniwersytetu Medycznego imienia Danyla Galyckiego.
Боже, те слово благословить усе.
Na wręczeniu daru od polskich przyjaciół był także obecny dyrektor Instytutu Borys Kuzminow.
Зісли своє благословення на цей автомобіль і допоможе, би кожен, хто буде в ньому перебувати.
Teraz karetka z rzeszowskiego pogotowia będzie pracować we Lwowie i tu spełniać swoją misję, pomagać lekarzom w zapewnieniu naprawdę szybkiej opieki medycznej.
Вони зацікавлені, щоб на постійно якось.
Piątego października parafianie, przyjaciele i ludzie dobrej woli licznie zgromadzili się w kościele świętego Jana Pawła drugiego we Lwowie, dziękując Bogu za dwadzieścia trzy lata posługi w Ukrainie księdza Grzegorza Drausa, z których dwanaście lat pełnił on we Lwowie funkcję proboszcza parafii świętego Jana Pawła drugiego. Dziękczynną mszę świętą celebrował arcybiskup Mieczysław Mokrzycki, metropolita lwowski, razem z księdzem Grzegorzem Drausem, księdzem prałatem Janem Niklem, dziekanem dekanatu lwowskiego oraz licznie zgromadzonymi księżmi, którzy przybyli, aby rozdzielić radość tego święta z księdzem Drausem. Po mszy świętej błogosławieństwie arcybiskup podziękował księdzu Grzegorzowi za oddaną służbę, za gotowość i chęć niesienia dobrej nowiny w więzieniach i szpitalach, a także za otwartość na tych, którzy ucierpieli w wyniku wojny.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
W dowód wdzięczności arcybiskup Mieczysław Mokrzycki wręczył księdzu Drausowi pamiątkowy medal świętego Jana Pawła drugiego i wyraził nadzieję, że błogosławieństwo i patronat świętego papieża będzie towarzyszyć jemu we wszystkich jego podróżach i wszelkich przedsięwzięciach duszpasterskich. Na mszy świętej byli też obecni przedstawiciele władz miejskich Lwowa, którzy odznaczyli duszpasterską gorliwość księdza Grzegorza, która dopełniała duchowe oblicze Lwowa. Ksiądz Grzegorz Draus należy do drogi neokatechumenalnej i był założycielem wspólnot lwowskich. Był także aktywnym kapelanem więziennym, a w szczytowym okresie pandemii COVID dziewiętnaście aktywnie odwiedzał pacjentów w szpitalach, zanosząc im komunię świętą, dodając także ludziom otuchy i pocieszenia. Z pierwszych dni pełnoskalowej wojny ksiądz Grzegorz otworzył drzwi Centrum Świętego Jana Pawła drugiego dla uchodźców i ludzie, którzy przez wojnę stracili wszystko, znaleźli tu nie tylko dach nad głową, ale także nadzieję i wiarę. Przez dwanaście lat posługi we Lwowie ksiądz Grzegorz Draus organizował liczne wydarzenia ekumeniczne z udziałem przedstawicieli różnych wyznań i religii, Nawiązywał przyjazne i dobrosąsiedzkie relacje z okolicznymi wspólnotami wyznaniowymi i parafiami. Był także jednym z najaktywniejszych proboszczów Lwowa. Redakcja katolickiego media Skela łączy się w modlitwie w intencji księdza Grzegorza Drausa i życzy wszelkich darów Ducha Świętego na nowym miejscu służenia, gdzie go pośle Święta Matka Kościół. siódmego października w Żółkwie koło Lwowa odbyły się końcowe uroczystości z okazji obchodów roku jubileuszowego czterystulecia konsekracji Kościoła pod wezwaniem Najświętszej Maryi Panny Królowej Niebios oraz świętego Wawrzyńca Diakona i świętego Stanisława Biskupa i Męczennika. Uroczystej mszy świętej przewodniczył arcybiskup Mieczysław Mokrzycki, metropolita lwowski, w koncelebrze z biskupami z eparchii sokalsko-żółkiewskiej Ukraińskiej Cerkwi Grekokatolickiej, biskupem Michałem Kołtunem i biskupem pomocniczym Piotrem Łozą, a także licznym duchowieństwem obu obrządków. W swojej homilii metropolita lwowski przypomniał obecnym, że ta świątynia przeżyła nie tylko czasy swojej świetności, ale także i dramatyczne czasy. Przetrwała próby jej zniszczenia, ale też przetrwała i pozostaje domem Bożym, miejscem jego uwielbienia i żywej obecności w Najświętszym Sakramencie. Mszę świętą poprzedziło poświęcenie pomnika świętego Jana Pawła drugiego, który został zainstalowany przed murami kolegiaty świętego Wawrzyńca ze środków prywatnych darczyńców z Polski. W tym ważnym dla Żółkwi wydarzeniu wzięli udział przedstawiciele władz miejskich i wojewódzkich, przedstawiciele Konsulatu Generalnego Rzeczypospolitej we Lwowie, a także przedstawiciele Ministerstwa Kultury Rzeczypospolitej i Instytutu Polonika, którzy wnieśli znaczący wkład w odbudowę świątyni i przywrócenie jej pierwotnego wyglądu.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ze świętym Ty nad świętymi, Król zastępów, Król łaskawy.
siódmego października, w pierwszą sobotę miesiąca, na dziedzińcu Kurii Metropolitalnej o godzinie dziewiętnastej rozpoczęła się modlitwa do Matki Bożej o zwycięstwo i pokój w Ukrainie. Uroczystej mszy świętej przewodniczył arcybiskup Mieczysław Mokrzycki razem z księdzem rektorem Wyższego Seminarium Duchownego Świętego Józefa księdzem Piotrem Brzeskim, przełożonym Lwowskiej Wspólnoty Dominikanów ojcem Igorem Gniusem oraz księżmi parafii lwowskich. Po mszy świętej wszyscy obecni odmówili różaniec przed wystawionym Najświętszym Sakramentem, wypraszając zwycięstwo i pokoju w Ukrainie. Na zakończenie tego maryjnego spotkania wierni udali się w procesji przed kościół Matki Bożej Gromnicznej, drzwi którego niestety wciąż są zamknięte dla katolików Lwowa. Ze względu na stan wojenny tradycyjna procesja różańcowa ulicami miasta, która odbyła się we Lwowie od maja do października, nadal nie została wznowiona.
W dniu czternastego października w Sanktuarium Matki Bożej Rudeckiej obwodu lwowskiego odbył się doroczny zjazd Róż Żywego Różańca Archidiecezji Lwowskiej. Tradycję spotkań Róż Żywego Różańca w tym sanktuarium zapoczątkował kardynał Marian Jaworski. W tym roku mszę świętą dla uczestników kongresu poprowadził ksiądz Antoni Kozak, kanonik honorowy Lwowskiej Kapituły Metropolitalnej, proboszcz parafii w Gródku. Konferencję, którą poprzedziła modlitwa różańcowa z procesją do pięciu ołtarzy oraz kazanie podczas mszy świętej, wygłosił Kazimierz Guzik, przełożony Lwowskiej Wspólnoty Braci Kapucynów.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości.
Po mszy świętej odbyło się wręczenie pisemnych odznaczeń od arcybiskupa Mieczysława Mokrzyckiego, metropolity lwowskiego, osobom najbardziej zasłużonym w strzeżeniu i rozwijaniu Żywego Różańca w swoich parafiach. W tym roku najwyższe wyróżnienie otrzymały Róże Żywego Różańca z parafii Narodzenia Świętego Jana Chrzciciela w Mościskach. Żywy Różaniec to międzynarodowy ruch religijny założony przez Paulinę Marię Jaricot w dziewiętnastym wieku. Uczestnictwo w Żywym Różańcu polega na przynależności do grupy zwanej Różą. Każda osoba z Róży odmawia w ciągu miesiąca jedną z tajemnic Różańca.
Siostry, drodzy bracia w Chrystusie Panu, życzę Wam pokoju od Jezusa, naszego ukrzyżowanego i zmartwychwstałego Pana.
Pomoc psychologiczna żołnierzom i ofiarom wojny stała się głównym tematem spotkania lwowskich psychologów z monsignorem Roberto Vitillo, sekretarzem generalnym Międzynarodowej Katolickiej Komisji do Spraw Migracji.
Так, окрім того, ми плануємо подій. Це дуже гарна книжка, і ми будемо з нею працюємо, хочемо видати.
siedemnastego października wraz z Christianem Kostko, konsultantem do spraw zarządzania grupy roboczej Catholic Response for Ukraine, przybył on do Lwowa z wizytą roboczą.
Групу підтримки терапевтичні, але й супервізорські також.
Szef organizacji humanitarnych spotkał się z arcybiskupem lwowskim Mieczysławem Mokrzyckim oraz zespołem psychologów i psychoterapeutów pod przewodnictwem koordynatora księdza Olega Salamona.
Власне, теж, теж є психотерапевтом по короткотерміновій терапії. Як я вже казала, я навчаюся в медичному університеті, також проходжу курс Of military soldiers and their children.
To już trzecia wizyta monsignora Vitillo do Ukrainy od początku wojny pełnoskalowej. Po oficjalnym spotkaniu przedstawiciele organizacji humanitarnych w towarzystwie księdza Olega Salamona i księdza Mykoły Biskupa odwiedzili teren byłego seminarium duchownego w centrum Lwowa, gdzie planowana jest adaptacja pomieszczeń na ośrodek pomocy psychologicznej i ośrodki dla uchodźców, zwłaszcza w Brzuchowicach, oraz rozmawiali z Ukraińcami, którzy stracili domy i miejsca pracy w wyniku wojny.
України і Східної. Two groups in Khmelnytsky for Central and Eastern Ukraine. Маємо групу в Києві, це для Києва і захід, більш північної частинки. Три проекти з травматерапії, які ми підтримуємо, це один Т П С С плюс, це елементами Н Д Р робота.
Teraz żyją w mieszkaniach humanitarnych, nie mając dokąd wracać.
osiemnastego października Międzynarodowe Papieskie Towarzystwo Pomocy Kościołom w Potrzebie już po raz osiemnasty zaprosiło do wspólnej modlitwy wszystkie chętne dzieci z parafii, przedszkoli i szkół o włączenie się do ogólnoświatowej inicjatywy Milion Dzieci odmawia różaniec o jedność i pokój. Dzieci i młodzież szkolna Metropolitalnej Bazyliki Lwowskiej Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny wraz ze swoimi duszpasterzami odpowiedziały na to wezwanie i zgromadziły się w kościele przed wystawionym Najświętszym Sakramentem, aby za pośrednictwem Najświętszej Maryi Panny prosić Boga o pokój dla Ukrainy i świata. Inicjatywa Milion Dzieci modli się na różańcu została zapoczątkowana w dwa tysiące piątym roku w Caracas, stolicy Wenezueli. Kiedy grupa dzieci odmawiała różaniec w małej kaplicy, kilka towarzyszących im kobiet odczuło głęboką obecność Dziewicy Maryi. Następnie przypomnieli sobie obietnicę świętego Ojca Pio. Kiedy milion dzieci odmawia różaniec, świat się zmienia. Zatem ta inicjatywa polega na wierze w moc modlitwy dzieci.
Молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Синові своєму нас полецай, своє.
В серцях у наших державах. Просимо, будь з нами, веди нас.
Święty mocny.
Złoty wieniec z dwunastu gwiazd dla Najświętszej Maryi Panny. Arcybiskup Mieczysław Mokrzycki dziękuje za piętnaście lat posługi. piętnaście lat temu, w dniu wspomnienia błogosławionego Jakuba Strepy, patrona archidiecezji lwowskiej, na czele kościoła lwowskiego stanął arcybiskup Mieczysław Mokrzycki, wieloletni drugi sekretarz świętego papieża Jana Pawła drugiego i biskup koadiutor kardynała Mariana Jaworskiego. Z tej okazji dwudziestego pierwszego października w kaplicy Kurii Metropolitalnej Archidiecezji Lwowskiej metropolita lwowski arcybiskup Mieczysław Mokrzycki podczas mszy świętej ukoronował obraz Najświętszej Maryi Panny koroną z dwunastu złotych gwiazd. Jest to symboliczne wotum dziękczynne arcybiskupa Matce Bożej za opiekę i wsparcie przez te wszystkie lata posługi na rzecz metropolii lwowskiej, a także za wszelkie łaski otrzymane za jej wstawiennictwem. Wraz z metropolitą mszę świętą koncelebrowali jego biskupi pomocnicze Leon Mały i Edward Kała, a także, a także rektor Wyższego Seminarium Duchownego Świętego Józefa, dyrektor Instytutu Teologicznego oraz księża pracujące w kurii metropolitalnej.
Wszystkim jeszcze raz z całego serca dziękuję, i bo dzięki Wam I ten kościół, który został, można powiedzieć, po, powiedzieć złożony, po, tak, powierzony mojej trosce, to dzięki waszej pomocy, za, zaangażowaniu, myślę, że tak jak wspomniał ksiądz biskup Edward w pięknej, pięknej homilii, może, może działać, może żyć i możemy tutaj głosić i budować to Królestwo Boże.
Тієї так знищеної і переорганізованої святині, яка служила як склад, а врешті клуб, де відбувалися.
dwudziestego pierwszego października w Chyrowie w obwodzie lwowskim arcybiskup Mieczysław Mokrzycki, metropolita lwowski, dokonał obrzędu rekonsekracji, ponownego poświęcenia odrestaurowanego kościoła parafialnego świętego Wawrzyńca i poświęcenia pomnika świętego Jana Pawła drugiego z okazji czterdziestej piątej rocznicy jego wyboru na stolicę apostolską. W historii istnienia tej świątyni tak znaczące wydarzenie miało miejsce już dwukrotnie. Kościół w Chyrowie po raz pierwszy konsekrowano w tysiąc siedemset dziesiątym roku, tuż po zakończeniu budowy, a po raz drugi sto dwadzieścia lat temu po rozbudowie kościoła. Niestety w czasach komunizmu kościół świętego Wawrzyńca w Chyrowie został zdewastowany i sprofanowany i dopiero po odzyskaniu przez Ukrainę niepodległości udało się nie bez wysiłku zwrócić go na własność miejscowej wspólnocie rzymskokatolickiej i rozpocząć odbudowę świątyni. Dzięki wytrwałości parafian, ofiarnej pracy wielu księży i hojności ludzi dobrej woli, sanktuarium świętego Wawrzyńca udało się po raz trzeci w swojej historii odbudować i poświęcić. Obrzęd poświęcenia świątyni składa się z kilku symbolicznych aktów: pokropienia ścian, ołtarza i wiernych wodą święconą, wmurowanie w ołtarz relikwii świętego Kościoła katolickiego oraz namaszczenia ołtarza i ścian krzyżmem świętym, a także okadzenie świątyni i zapalenie całej iluminacji, zaczynając od świec na ołtarzu. W ołtarzu Kościoła Świętego Wawrzyńca w Chyrowie zainstalowano relikwię błogosławionego Jakuba Strepy, patrona archidiecezji lwowskiej. To właśnie w dniu jego wspomnienia liturgicznego dokonano rekonsekracji kościoła. W tak ważnym dla lokalnej wspólnoty rzymskokatolickiej wydarzeniu wzięli udział nie tylko wierni i księża z okolicznych parafii, ale także goście z Polski, wśród których byli ofiarodawcy i darczyńcy tej świątyni oraz fundatorzy pomnika świętego papieża. Także na uroczystość przybyli wcześniejsi proboszczowie tejże parafii, którzy każdy w swoim czasie rozpoczęli i kontynuowali tą trudną drogę odbudowy domu Bożego.
Христос Бог наш, Христос Цар наш, Христос, Христос наш Господь. Христос Бог наш, Христос Цар наш, Христос, Христос наш Господь.